Cześć, witam serdecznie. W dniu dzisiejszym będziemy omawiać produkty firmy Cresta. Będą to kołowrotki, plecioneczka, bardzo fajne stopery, koszyki do klasycznego federa, także do metody, fajne torby, fajne pojemniki. Zapraszam serdecznie. Kołowrotek Cresta Advantor 4000S, w ofercie też jest 5000S. Może zaczniemy od ceny. 399 zł za 4000. W skład zestawu wchodzi oczywiście kołowrotek i szpula zapasowa, identyczna jak oryginalna, z identyczną pojemnością. A pojemność tego kołowrotka to jest 0,23 mm żyłki, 150 metrów. Klips trójkątny, co prawda metalowy, na sprężynce, ale tutaj już mamy wałeczek pod tym trójkątem. Zapewnia to to, że wystarczy raz przełożyć plecionkę bądź żyłkę i ona nam się nie spina przy rzucie, nie odepnie nam się. Jeżeli mamy małe klipsy okrągłe, czasami powoduje to, że musimy dwa razy zawinąć tą plecionkę, a i tak nam potrafi odlecieć, czyli zerwać się z klipsa. W tym wypadku naprawdę nam się nie spina, wiem co mówię, od sierpnia jestem użytkownikiem takiego samego kołowrotka. Co mogę o tym kołowrotku powiedzieć? Bardzo precyzyjny hamulec. Waga kołowrotka 297 gram. Przełożenie 5,2 do 1. Będąc przy kołowrotku, powiemy też o plecionce. Firma Cresta, dwie średnice 0,10, 0,8. Naprawdę trzymają wymiary. 150 metrów, 125 zł cena takiej plecioneczki. Ona jest w takiej paście. Jest koloru brązowego. Brązowy, rudy. Troszeczkę nam brudzi przelotki i blank, no ale to dlatego, że jest powlekana tą pastą, ale dzięki temu też bardzo szybko tonie. Jak łowimy na dalszych odległościach typu 40, 50, 60 metrów w wietrzny dzień, uwierzcie mi, wystarczy tą szczytówkę włożyć do wody, dwa razy przekręcić i widzimy w oczach, ginie nam pod wodą. Następnym kołowrotkiem jest kołowrotek z wolnym biegiem Cresta Solid 4000 LCS. Charakteryzuje się płytką szpulą. Nabój 71 cm, żyłka 0,25, 150 metrów. Precyzyjny hamulec, wolny bieg.
Z dosyć płynną regulacją. Klips trójkątny na sprężynie. Cena takiego kołowrotka w granicach 325 zł. Następny kołowrotek budżetowy 220 zł. Wielkość 5000. Snajper. Do klasycznego feedera, jak i na metodę. Precyzyjny hamulec. Okrągły metalowy klips. Tak wygląda. Posiadam też w ofercie wędki Cresty Snajpera w długościach 3,30 i 3,60, medium feedery oraz light feedery. Później omówię.
Koszyki Cresta
Do klasycznego feedera 25-30 gram, wielkość M bądź L. Pociski do dalekich rzutów. Klasyczne koszyczki Cresty 15-gramowe, idealne do łowienia na kanałach, bardzo małe. Tak wygląda. Może na dłoni go zademonstruję. Formy i koszyczki do metody. Jak widzimy, z elastycznym połączeniem, jak i bez. W dwóch rodzajach. Wędka Cresta Sniper Medium Feeder 3,60 i 3,30. Ciężary wyrzutu od 20 do 60 gram. 3,30 zasięg na wędce jest napisany 20-50 metrów. 3,60 od 30 do 80 gram, od 30 do 60 metrów. To wszystko jest zapisane na blanku. Cena w granicach 270 zł. Torba termiczna Cresta.
Cresta Ewa. Pudełko do zanęty. I tu wieko pudełka jest z płótna, czyli oddycha. Robak się nie przeciśnie, zanęta się nie zaparzy, nie skwaśnieje. Jest to nowość na rynku polskim, czegoś takiego wcześniej nie spotkałem. Mniejsze pudełko do zanęty bądź peletów. Tu już mamy wieko też przezroczyste, ale z tworzywa sztucznego. Bardzo fajne wykonanie. Ładnie to wygląda. Proszę bardzo. Dzięki bardzo za udostępnianie mojej strony, a jeżeli podobała Wam się dzisiejsza oferta, zapraszam Was w środę 23 lutego tego roku, oczywiście, na zakupy do mojego sklepu, a dostaniecie dodatkowo 15% rabatów na wszystkie artykuły firmy Cresta. Zapraszam najserdeczniej. Pozdrawiam Was. Cześć.